Witajcie! Dzisiaj pokażemy Wam, jak samodzielnie przygotować ocet z wrotyczu rośliny o wielu zdrowotnych właściwościach. Jest to prosty i naturalny sposób na wzbogacenie domowej apteczki. Wrotycz to roślina bardzo łatwa do rozpoznania, ale jeśli jesteś początkującym miłośnikiem roślin, powiemy Ci, jak go rozpoznać. Wrotycz rośnie praktycznie wszędzie, ale preferuje nasłonecznione stanowiska. Jest to roślina dość wysoka, dorastająca do stu dwudziestu do stu trzydziestu centymetrów, o pierzastych liściach z ząbkowanymi brzegami. Kwiaty zebrane są w baldachy, na których rosną guziczkowate żółte kwiaty bez płatków. Jeśli nadal nie masz pewności, czy znalazłeś odpowiednią roślinę, wystarczy rozetrzeć kwiatek lub liść. Jego silny, korzenny zapach to jedna z podstawowych cech, zaraz obok gorzkiego smaku. Jedni kochają ten zapach jak ja, kojarzy mi się on z dzieciństwem i beztroskimi godzinami spędzonymi na połowach karasi w wiejskim stawku otoczonym wrotyczem. Innych natomiast ten zapach odrzuca. Dajcie znać w komentarzach, do której grupy należycie i czy macie jakieś ciekawe wspomnienia związane z wrotyczem. Wrotycz to roślina bardzo silna i skuteczna, jednak aby sobie nie zaszkodzić, trzeba ją dobrze poznać. Mówię tu o zastosowaniu wewnętrznym, ponieważ w swoim składzie posiada tujon, który przy nieodpowiednim stosowaniu i dawkowaniu może wywołać objawy zatrucia. Jednak dzisiaj przygotujemy ocet, który stosuje się wyłącznie zewnętrznie, dlatego jest w pełni bezpieczny, a jego skuteczność sprawdziliśmy wielokrotnie. Warto go mieć w swojej apteczce. Przygotowanie octu jest banalnie proste. Wystarczy nazbierać bukiet wrotyczu. Czyste, zdrowe kwiaty ścinamy nożyczkami do czystego słoika.
Pocięte kwiaty zalewamy zwykłym, dziesięcioprocentowym octem spirytusowym, zakręcamy, dokładnie wstrząsamy całość i odstawiamy na minimum siedem dni. Po tym czasie filtrujemy i nasz ocet jest gotowy. Ocet wrotyczowy możemy stosować do płukania, okładów, przemywania. Doskonale sprawdza się przy wszelkiego rodzaju aftach, owrzodzeniach i ranach w jamie ustnej, bólu gardła, chrypce. Bardzo dobrze radzi sobie z trądzikiem. Okłady są skuteczne przy kontuzjach, stłuczeniach i siniakach. Ocet wrotyczowy radzi sobie też z opryszczką, im wcześniej zastosowany, tym lepiej. Można go stosować na grzybicę, a także wszawicę. W niektórych przypadkach ocet wrotyczowy może przynieść odczuwalną ulgę dosłownie w kilka minut. Dlatego warto go zrobić i mieć w swojej apteczce. Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że nasz przepis na ocet z wrotyczu przypadł Wam do gustu. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.